Dzień dobry, nazywam się Teresa Sierpińska i od dwóch kadencji pełnię funkcję prodziekana do spraw jakości kształcenia kierunku lekarsko-dentystycznego, technik dentystycznych oraz higieny stomatologicznej. Jak Państwo wiecie, przez ostatnie lata udało nam się wypracować bardzo wysokie standardy kształcenia na kierunku lekarsko-dentystycznym, ale i też na pozostałych kierunkach, co doprowadziło do tego, iż od wielu lat kierunek lekarsko-dentystyczny znajduje się w czołówce lekarsko-dentystycznego egzaminu końcowego. Nasze standardy potwierdziła Państwowa Komisja Akredytacyjna, która w ostatnim czasie przebywała na terenie naszej uczelni. W nadchodzącej kadencji chciałabym postawić przede wszystkim na rozwój naszej kadry dydaktycznej. Oczywiście nie obejdzie się bez pozyskania nowych pracowników naukowo-dydaktycznych, którzy chcieliby pracować na rzecz naszych studentów. Mam nadzieję, że uda się stworzyć dobre warunki do rozwoju zarówno zawodowego, jak i rozwoju naukowego, ale też umożliwić młodym lekarzom dentystom, czy też naszej kadrze całościowe i dobre wykorzystanie nowoczesnych metod dydaktycznych. Mam nadzieję, że z korzyścią dla naszych studentów.